Zadanie. Na mapie dany jest zapis dwa centymetry to pięćdziesiąt kilometrów. Skala tej mapy to, no właśnie, ile? Mamy na mapie informację, że dwa centymetry to pięćdziesiąt kilometrów. I aby znaleźć tę szukaną liczbę, to wystarczyłoby podzielić pięćdziesiąt kilometrów na dwa centymetry, no bo chcemy wiedzieć, ile razy rzeczywistość jest większa od tej odległości, którą mamy na mapie. Oczywiście przy podzieleniu pięćdziesięciu kilometrów na dwa centymetry, no to musiałbyś zmienić najpierw jednostki tutaj na centymetry. No i byś podzielił tę wartość większą przez mniejszą i otrzymasz już gotową odpowiedź. No ale ja sobie tutaj chcę zrobić troszeczkę inaczej, bo pamiętamy, że na przykład ta skala z punktu A, tutaj mamy jeden do dwóch milionów pięciuset tysięcy. To jest taka informacja dla nas, że jeden centymetr z mapy odpowiada dwóm milionom pięciuset tysiącom centymetrów w rzeczywistości. Więc zechcę doprowadzić ten nasz zapis, że dwa centymetry odpowiada pięćdziesięciu kilometrom, do zapisu, że jeden centymetr odpowiada pewnej dużej ilości centymetrów w rzeczywistości. Więc żeby mieć tutaj jeden centymetr, podzielę to na dwa. No ale jak to podzieliłem na dwa, no to prawą stronę proporcji również podzielę na dwa. No tutaj dwa na dwa to jeden centymetr, na pięćdziesiąt kilometrów na dwa to dwadzieścia pięć kilometrów. No i to już jest prawie skala, no prawie, bo mamy <laughs> złe jednostki. dwadzieścia pięć kilometrów zamienimy na centymetry. E, więc kilometr ma tysiąc metrów, e, więc e, trzy zera tutaj dodatkowe dopiszemy, a metr ma sto centymetrów, więc dodatkowe dwa zera się tutaj pojawią w tym zapisie. Więc e, tę wartość liczbową w kilometrach zastąpimy liczbą dwa i pół miliona centymetrów. Więc napiszmy, jeden centymetr to dwa i pół miliona centymetrów. No jeżeli już mamy zgodność jednostek, to moglibyśmy tutaj zapisać podobną skalę, e, tylko w postaci właśnie skali mianowanej, że jeden centymetr, jeden centymetr na mapie odpowiada dwóm i pół miliona centymetrów w rzeczywistości. Jeżeli mamy te same jednostki, to ta wartość tutaj zapisana jest już naszą skalą. To jest jeden do dwóch i pół miliona. Więc mamy właśnie odpowiedź pierwszą.